Dzień dobry. Dzisiaj informacje o metalurgii. Mianowicie firma P G I zaprezentowała nowy stop platyny. Stop nazywa się Innovo i ma to być stop, który upadabnia właściwości fizyczne tego stopu platyny do właściwości fizycznych stopów białego złota. Ma to sprawić, że platyna będzie łatwiejsza w obróbce, czyli i będzie można wykorzystywać środowisko zwykłej pracowni złotniczej do produkcji biżuterii z platynowej. Z platyną złotnicy mają problemy. Problemem jest bardzo wysoka temperatura topnienia. No, kilkaset stopni wyższa od temperatury topnienia stopów złota, nawet tych takich najtwardszych stopów złota, zawierających w swoim składzie pallad albo wręcz zawierających w sobie platynę. Więc no, jest to trudne, nie można tego stopić zwykłym, tego metalu nie można stopić zwykłym palnikiem złotniczym. Poza tym są jeszcze problemy z napięciem powierzchniowym tego, tego stopu, co skutkuje takim dość, po prostu stop ten dość trudno wypełnia formy odlewnicze, a do tego podczas stygnięcia powierzchnia jest, no, wymaga, wymaga dużo pracy, czyli to zwiększa koszty produkcji odlewów z, czy biżuterii odlewanej z platyny. No a do tego, ponieważ, ponieważ metal ma bardzo wysoką temperaturę topnienia, trzeba używać specjalnych mas odlewniczych do produkcji form. To też są masy drogie, które no, w przypadku stopu o niższej temperaturze topnienia będą, będzie można zastąpić tańszymi odpowiednikami. No i, i podobno stop Innovo ma odpowiadać właśnie na to zapotrzebowanie. No jest to dość dobry kierunek, dlatego że w tym momencie cena platyny jest bardzo atrakcyjna i no wiadomo, że platynę używamy w stopach jako bardzo, znaczy w stopach wysokiej próby biżuterii, dlatego tej platyny tam zużywa, zużycie platyny do biżuterii jest znacznie większe niż zużycie złota. Tylko To, to by sprawiało, że biżuteria platynowa powinna mieć cenę w tym momencie mniej więcej taką jak biżuteria z, ze złota czternastokaratowego. No gdyby oczywiście udawało się tę platynę normalnie obrabiać, tak jak robią to złotnicy w przypadku białego złota. Jeżeli rzeczywiście ten stop zmniejsza tą temperaturę do topnienia do około tysiąca pięciuset stopni w stosunku do temperatury topnienia zwykłych stopów platyny i, i poprawia te właściwości odlewnicze platyny, to może to być rewolucja na rynku. No pytanie tylko tyle, ile, pytanie jest tylko o to, ile ten stop kosztuje. Żeby nie okazało się tak, jak ze stopami srebra i germanu, gdzie zasadniczo i wyłącznie używane to jest przez markowe, przez producentów markowej biżuterii, do takiej bardzo markowej, na przykład Tiffany tego, tego używa powszechnie. Jest to stop, który nie pasywuje, ale jego cena jest tak wysoka ze względu na cenę dodatków stopowych, że no właściwie zwykłym producentom biżuterii nie opłaca się tego, tego używać. Czas pokaże, zobaczymy. Na razie taka jaskółeczka metalurgiczna, zobaczymy, jak rynek będzie to chciał przyjmować w przyszłości i jak to zaimplementuje dla, dla siebie.